Dzień dobry. W środę się mnie nie spodziewaliście, prawda? Bardzo rzadko nagrywam takie materiały na miłośników czterech kółek, ale chciałbym, żebyście zostali przy tym filmie ze mną do samego końca i to jest taka jedyna prośba ode mnie. Zatem zaczynajmy. Gdy w piętnastym roku tworzyłem konto miłośników czterech kółek i pierwszy raz chwyciłem kamerę w rękę, nie spodziewałem się, że będę tu, gdzie jestem teraz i stanie się to, co się stało przez ostatnie e, kilka lat. Natomiast gdy pierwszego stycznia szesnastego roku zacząłem format miłośników, taki jaki dzisiaj widzicie, czyli vlogi z mechaniką pojazdową, hit czy kit, czas na tuning, totalnie nie spodziewałem się, że wybuchnie to wszystko do takiej skali. Co mnie nauczyły ponad trzy lata pracy na YouTubie, pracy z wami, widzami, naprawdę wspaniałymi ludźmi. Nauczyły mnie pokory. Nauczyły mnie naprawdę wielu rzeczy. Nauczyły mnie, żeby skóra moja była coraz grubsza. Uodporniła się na hejt, uodporniła się nie na konstruktywną krytykę, bo to jest duża różnica, ale na hejt. I kilka rzeczy na pewno się zmieniło w moim życiu. I nigdy bym nie powiedział trzy lata wstecz, że wydam pierwszą książkę. Pamiętacie w zeszłym roku pierwszą książkę i to, jak ona się sprzedała, jak stała się bestsellerem, dlatego że cały nakład, kilkanaście tysięcy, po prostu poszedł. Puh. Naprawdę spotkania autorskie, na których byliście, spotkania z widzami, to było coś pięknego. I dobrze wiecie, że zapowiedziałem, że napiszę drugą i tak naprawdę ostatnią książkę, ale o tym powiem. I tak się stało. Zacząłem w styczniu, mamy już październik i ukazuje nam się coś, co wiele osób podważało, że to się nie da, że to już jest na kanale, że Michu, nie dasz nam w książce nic, czego nie znajdziemy na kanale. No nie. Pojawiło się dziecko, o którym mówiłem, czyli mitologia polskiej motoryzacji, a tak naprawdę jak mądrze kupić, właściwie serwisować i tanio naprawiać swoje auto. Kontynuacja poradnika, tylko tym razem nie znajdziecie praktycznie większości materiałów na kanale. Czy zastanowiliście się kiedyś w życiu, skąd wzięły się mity na temat, że auta na F są B, że francuskie to B, czy dlaczego niemieckie są super? Bardzo wiele miesięcy zajęło mi przygotowanie się merytoryczne do napisania tej książki, bo była ona dla mnie bardzo ważna, bo cały kanał ma jedną ideę. Ma ideę edukować i zarażać miłością do motoryzacji. Moim zadaniem przez ostatnie trzy lata, i mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę do przodu, jest wyedukować, wybić w społeczeństwie podstawowe mity, jakie są. Zachęcić tych, co nie umieją, do tego, żeby nauczyli się podstaw mechaniki pojazdowej, żeby zrozumieli, jak coś działa. Budować świadomość motoryzacyjną w naszym społeczeństwie Ja nigdy nie byłem mechanikiem. Ja tego słowa się nigdy nie wstydzę. Stoi ze mną sztab moich ludzi teraz. Razem tworzymy wszystko, razem edukujemy motoryzacyjną Polskę. Wersja papierowa, która się pojawiła, jest, myślę, dość fajną alternatywą na prezenty czy do poczytania, bo nawet do internetu nie będzie, to na półce zostanie coś, co mam nadzieję skutecznie będzie walczyć z patologią. Seria Mitologia polskiej motoryzacji zrodziła mi się w głowie już w ubiegłym roku. I jeszcze kiedy zapoznawałem się z moim operatorem, my rozmawialiśmy o tym, że zrobimy z tego odcinki. A gdy zaczęła się promocja książki, no właśnie, wyszło mi w głowie, że przeleję to na papier. I o ile jest to kolejny poradnik, który coś nam daje, daje nam zaoszczędzać bardzo wiele, o tyle bardzo mocno burzy wszelkiego rodzaju stereotypy, wszelkiego rodzaju zabobony powtarzane w naszym społeczeństwie i no właśnie, promocja książki. Dla mnie najtrudniejszy okres w życiu. Zaczyna się szesnastego października w sprzedaży. siedemnastego października zaczynam spotkaniem w Gdańsku, na którym chciałbym, żebyście licznie przybyli. Wyjeżdżam potem do Poznania, Rzeszowa, Katowice, Wrocław, Kraków i jeszcze wiele innych miast. Tu Wam się tu wyświetla terminy. Chciałbym, żebyście też zajrzeli na te spotkania autorskie, dlatego że po zeszłym roku, możecie się wypowiedzieć, co byli, była naprawdę mega fajna atmosfera. Polega to na takim monologu, dialogu z konferencjerem, który tam jest przez około godziny. Następna godzina i następne dwie, trzy są dla Was. Na zadawanie pytań. Naprawdę najfajniej chyba wspominam Katowice i Warszawę. Katowice, tam nie wiem ile tysięcy osób przyszło. Eee, Warszawa, pytania. No takich pytań się nie spodziewałem. Prywatnych pytań, ale pozytywnych oczywiście w tym sensie. Ja bardzo mało czasu mam przez to, co robię na YouTubie, żeby jechać gdzieś na jakieś imprezy motoryzacyjne. To, że jestem na targach motoryzacyjnych przyszły weekend, dwunasty, trzynasty w którym mieście, to jest fenomen. Praca nad tak dużym kanałem, dwoma warsztatami, zaraz za plecami otwiera się salon samochodów używanych, tak go nazwijmy, wymaga bardzo dużej energii, bardzo dużo emocji. Od trzech lat nie udało mi się zrobić więcej niż dwa dni wolnego, więc skala tego zjawiska jest dość duża i wyjazd w dziesięciodniową trasę, żeby spotkać się z Wami, jest dla mnie ważny, dlatego że mogę wtedy nawiązać kontakt fizyczny z Wami. Spotkać się, na żywo Was zobaczyć. Wy mnie widzicie, ja Was nie. Ja widzę tylko liczby, ale wiem, że za każdą liczbą kryje się żywy człowiek. Człowiek, który ma emocje, uczucia i łączy nas pasja do motoryzacji. Czasami się ze mną nie zgadza-, zgadzacie, czasami strasznie na mnie psioczycie, jak coś powiem, ale ja często biorę to na klatę. I konstruktywna krytyka w tym momencie to nie jest hejt.
Zatem jeżeli ktoś chciałby ostatnią książkę Łysego nabyć, to już macie link tutaj do Empiku, można przedpremierowo nabyć. I czy ja mam was zachęcać? No chyba nie. Po prostu informuję, co zrobiłem. Nigdy nie było moją misją, żeby powiedzieć, ej, kup książkę. Nie, to nigdy nie byłem ja. I słusznie dzisiaj ktoś na Facebooku i Instagramie zauważył, że Łysy, czemu sam nie wydajesz? Bo mi nie zależy na kasie. Mi zależy na tym, żeby stworzyć coś po sobie, zostawić coś po sobie na tym małym świecie, po którym stąpam. Ja w życiu, kiedy przekroczyłem sto tysięcy widzów, nie powiedziałbym, że dzisiaj ta ekipa, firma moja, Miłośnicy Czterech Kółek, będzie składała się z kilkudziesięciu pracowników. To jest naprawdę masa ludzi. Tworzymy naprawdę fajną drużynę, ale nie byłoby tego, gdyby nie było z drugiej strony tych fajnych, pozytywnych ludzi. Tych ludzi, którzy rozumieją, co się do nich mówi i dlaczego się do nich tworzy. Ktoś mi powiedział ostatnio, tak, taka mała spowiedź przed wami, że kanał chyba się wypala. No cóż, mój operator jak dostał dwa tygodnie temu listę plików ode mnie z tytułami i pomysłami na odcinki, to się trochę przy, przy, przygalopował. pięćdziesiąt jeden odcinków już jest rozpisanych, wymyślonych. Kolejne hit czy kit, czy wiele, wiele innych. Okres wakacyjny jest okresem, w którym rzeczywiście wychodzi mało materiałów, w których coś się grzebie, ale mam już październik, więc to, co widzieliście w zeszły weekend, no to już, już, jest, już jest praca, nie? Już jest progres. E, troszeczkę będę, na pewno muszę zdradzić, e, wprowadzał takie materiały i nową serię jak Patologia polskich kierowców. Chyba też się zgodzicie, że trochę trzeba pstryknąć w nos. Dobrze wiecie, że istnieje jeszcze kanał, który otworzyłem, który nie ma filmu, a pięćdziesiąt tysięcy widzów na wysokich obrotach. Może w październiku damy kontynuację RaceTube'a, gdzie wystąpiła jeszcze kobieta youtuberka Lil Masti i wystąpili szwagry. I jak ta seria się tam obroni, no to będzie fajnie. I zacznę tak zwane przetesty samochodów. Tylko doba jest troszeczkę za mała i wyobraźcie sobie każdą niedzielę. Każdą niedzielę o godzinie dwunastej od półtorej roku ten film, że wy go widzicie, to robię ja, manualnie, wciskając Enter, bo tak jest najlepiej algorytmicznie. I nieważne, jak ciężki byłby balet wcześniej. Zawsze jedenasta, dziesiąta na nogach, zawsze sprawdzone opisy, tagi, miniaturki, wszystko. Stąd bardzo często zwracacie uwagę, że jest jakiś błąd w tytule. Puh, zależy jak wiało w sobotę wieczorem, ale to zawsze jestem ja i nigdy żadnej niedzieli nie odpuściłem. Stasiu, odpuściłem? Nie. Zawsze. Więc nie przedłużam tej środowej wypowiedzi. Cieszę się po raz kolejny, że udało mi się coś zrobić, bo wiecie, co jest miarą sukcesu? Ilość hejtu. I tylko w związku z zapowiedzią z tą książką Wypłynęło znowu szambo byłych wszystkich współpracowników, byłych wszystkich kolegów na Facebookach i cieszy mnie to, bo gdyby nie wy, i tutaj się zwracam do tych nie krytykujących konstruktywnie, tylko do tych takich małych ameb umysłowych, które po prostu myślą, że coś złego robią, mówiąc gruby świnio, albo nie wiem, przecież ty nie umiesz mówić, a napisałeś książkę. Powiem wam dziękuję, że jesteście, bo gdyby nie wy, nie miałbym w sobie tyle siły, żeby was te zadki jeszcze mocniej piekły. I naprawdę cieszę się, że są tacy ludzie, bo oni też napędzają. Większym motorem jest dla mnie cała pozytywna publiczność, ale hejt musi być. I nie można się poddawać jak Tiger w swoim kanale motoryzacyjnym, który otworzyli i robili testy. No było to zabawne, ale hejt go trochę zmiażdżył. Jest to zjawisko normalne i ja już mam grubą skórę. I nie mówię o tym, że jestem gruby, no bo jestem, próbuję coś z tym zrobić, tylko mówię, że skóra już jest na tyle gruba, że ciężko ją przebić. Więc żegnam was, jak ktoś chce. Lista spotkań, link w opisie. Właśnie, to jest do posta na Facebooku. Jakby ktoś nie miał Facebooka, to tam Stasiu planszę wklejał. Jeżeli mówię, że to jest ostatnia książka, tak, bo jeżeli skończę karierę, a zamierzam, mam taki plan na lata rozpisany w głowie, bo nie jest mi łatwo dźwigać się z tym życiem takie, jakie jest teraz, bo to nie jest łatwe życie wbrew pozorom. Postanowię wydać prawdopodobnie, jeżeli kogokolwiek będzie to interesowało, taką autobiografię, żeby zmotywować ludzi do pracy, bo jeżeli naprawdę bardzo czegoś chcesz, bardzo w to wierzysz z całego serca, to musisz do tego dążyć za wszelką cenę. Za każdym razem, kiedy się wywrócisz, podnieść się, otrzepać kolana i iść dalej. Bo marzenia należy spełniać. Nigdy nie odstawiajcie ich na półkę. Ja, żeby być tu, gdzie jestem, straciłem rodzinę najbliższą. Nie mam, po prostu się obróciłem. E, straciłem wielu znajomych. Okazało się, że no teraz łysy jest fajny, nie? Łysy jest jak napis na koszulce, więc można się nim pochwalić. A wielu ludzi mi źle życzy, coraz więcej ludzi mi źle życzy, ale to też mierzy ten sukces. I ile chorób przeżyłem, ile się nacierpiałem, to będę chciał zrobić na koniec kariery, ale ta kariera, no jeszcze się pomęczycie z moją mordką. Myślę, że parę ładnych lat, więc do zobaczenia na spotkaniach autorskich książki i na targach. Mam nadzieję, że będziecie jeszcze liczniej niż w zeszłym roku i mam nadzieję, że Gdańsk też pokaże siłę, bo wszyscy w Gdańsku mnie znają, więc mało osób przychodzi, ale zacznijmy tym razem od Gdańska. Trzymajcie się, do zobaczenia w normalnym już odcinku piątkowym. Cześć! A to się nazywa, jak już mi się wkręci flow. Ja mogę...
Od strzała. No.
Ale wiesz, sens.
Dobrze, że już jest po kręceniu. Chciałbym pozdrowić mamę, tatę, żonę. Cześć wam wszystkim. Tylko nie wrzucaj.